Karol Nawrocki wygrał wybory prezydenckie w Polsce. Głosowało na niego dziesięć milionów sześćset sześć tysięcy sześćset dwadzieścia osiem osób. Jeżeli chodzi o wynik procentowy, wynosi on pięćdziesiąt przecinek osiemdziesiąt dziewięć setnych. Jego konkurent Rafał Trzaskowski uzyskał czterdzieści dziewięć przecinek jedenaście setnych procenta głosów. Karol Nawrocki zwycięzcą wyborów prezydenckich w Polsce. Noc wyborcza przyniosła niesamowite zwroty akcji. O godzinie dwudziestej pierwszej, kiedy ogłoszono wyniki exit poll, okazało się, że prowadzi Rafał Trzaskowski. Według wstępnych pierwszych sondaży Rafał Trzaskowski uzyskał przewagę nad Karolem Nawrockim w wysokości cztery dziesiąte procenta głosów. Dość szybko Trzaskowski ogłosił zwycięstwo podczas wieczoru wyborczego. Podziękował wyborcom, podziękował pierwszej damie, swojej małżonce. W jego sztabie zapanował wielki entuzjazm. Wszyscy cieszyli się, że nowym prezydentem Polski zostanie Rafał Trzaskowski. Rafał Trzaskowski cieszył się prezydenturą zaledwie dwie godziny. O godzinie dwudziestej trzeciej opublikowano wyniki sondażowe Late Poll. I tutaj Karol Nawrocki zaczął prowadzić. Jego wynik to było pięćdziesiąt jeden procent. Tyle ważnych głosów, tylu wyborców oddało głos na Karola Nawrockiego. Później stopniowo nieco ta przewaga zmalała.
Wspominając wieczór wyborczy i noc wyborczą, zauważmy, że Karol Nawrocki ani przez chwilę nie wątpił w zwycięstwo. Powiedział, że będzie, że zostanie prezydentem Polski. W jego sztabie również w to zwycięstwo nie wątpiono. Cały czas krzyczano: Karol Nawrocki prezydentem Polski.
Przyszły prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki, ogromne brawa!
Również premier, były premier Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, w to zwycięstwo nie wątpił, o czym obwieścił w swoim wystąpieniu. Podkreślił, z jak wielkimi problemami w czasie kampanii wyborczej spotykał się Karol Nawrocki. Przeciwko niemu stanęły komercyjne media, stanęła telewizja prorządowa, stanęły również struktury państwa, które w wielkim stopniu i bardzo mocno angażowały się w kampanię wyborczą. Dochodziło również do wielu nieczystych zagrań, między innymi takiego, że Prawo i Sprawiedliwość, które popierało kandydata obywatelskiego Karola Nawrockiego, nie otrzymało subwencji, zostało pozbawione finansowania, w wyniku czego kampania wyborcza była nierówna. Mimo tego Karol Nawrocki odniósł zwycięstwo. Wyniki wyborów nakazują postawić sobie liczne pytania. Co dalej? Jaka będzie przyszłość Polski? Co wybrali Polacy, a czego uniknęli? Należy przyznać, że różnica pomiędzy kandydatami, jeśli chodzi o sferę wartości, była ogromna.
Rafał Trzaskowski był kandydatem lewicowo-liberalnym i za takimi wartościami się opowiadał. A jakie to wartości? Między innymi opowiadał się za aborcją, opowiadał się za wszystkimi rozwiązaniami, które będą integrowały Polskę z Unią Europejską, z Brukselą, które będą pozbawiały Polskę licznych atrybutów niezależności. Ciężko było zgodzić się z tym, że propagował liczne nurty antyreligijne, antykościelne, antyklerykalne. Trudno zgodzić się z tym, że jego patriotyzm, który próbował przed kamerami pokazywać, nie był autentyczny. To wszystko wzięli pod uwagę Polacy, to wszystko wzięli pod uwagę wyborcy. Wiadomo było, że ten wyścig kampanijny, wyścig prezydencki będzie bardzo zacięty. Ale proszę Państwa, na co postawili Polacy? Postawili przede wszystkim na wartości patriotyczne. Postawili na niepodległość i na suwerenność Polski. To wartości najważniejsze, niezbywalne. Polacy opowiedzieli się za tym, aby Polska pozostała suwerenna. Polacy chcą, aby nasz kraj uczestniczył w życiu całej Europy, by pozostawał w strukturach Unii Europejskiej, ale nie może to być uczestnictwo w jakimś superpaństwie, do czego dążą w tej chwili elity brukselskie, elity europejskie. Polska ma być w Europie ojczyzn. Wszyscy mają żyć ze sobą w przyjaźni, pomagać sobie gospodarczo, kulturalnie, społecznie, ale każdy kraj powinien pozostać krajem suwerennym. Każdy kraj ma swoje wartości, swoją kulturę, swoją historię i to powinno pozostać najważniejsze. Tak widzą przyszłość wyborcy Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki opowiedział się za całym polskim dziedzictwem historycznym, za wszystkimi wartościami, które Polskę stanowią, które Polskę konstytuują. To wielkie dziedzictwo, to między innymi chrześcijaństwo. Polska jest krajem chrześcijańskim. Polska jest krajem katolickim. I o tym mówił Karol Nawrocki. O tym przypominał, za tym się opowiadał. Jego konkurent Rafał Trzaskowski tych wartości nie dostrzegał. Niekiedy je lekceważył albo wręcz pozostawał tym wartościom wrogim. Na to wyborcy się nie zgodzili. To, proszę Państwa, około czterysta tysięcy, jakieś trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy głosów przewagi. Tylu wyborców więcej poparło Karola Nawrockiego. To bardzo ważne, proszę Państwa, bo ta kampania wyborcza, te wybory mówiły i decydowały i oto rozstrzygała się walka, jaka ta nasza Polska będzie. Gdyby wygrał Rafał Trzaskowski, wówczas Polska miałaby wielki problem, jeśli chodzi o niepodległość. Polska mogłaby zostać wchłonięta całkowicie przez wszystkie biurokratyczne europejskie struktury. Podległość wobec Brukseli mogłaby być niestety jeszcze większa, a to byłoby ze szkodą dla suwerenności, dla niepodległości naszego kraju, niepodległości Polski. Karol Nawrocki opowiadał się za wyższością polskiej konstytucji nad prawem europejskim, co jest sprawą oczywistą. Karol Nawrocki opowiedział się przeciwko paktowi migracyjnemu. To był wielki kampanijny spór, który w jakiś sposób Rafał Trzaskowski próbował tuszować. Cały czas mówiliśmy to hasło: nie chcemy nielegalnych imigrantów, bo to jest, proszę Państwa, plan, aby wprowadzić wielokulturowość, która rozmyje wszystkie państwowe struktury, która rozmyje kulturę, która umożliwi rządzenie Polakami. Na to nie można było się zgodzić. Nie można się było zgodzić także na wszystkie plany, na umowę z państwami Mercosur. To zagroziłoby polskiemu rolnictwu. To zagroziłoby wszystkim planom rolniczym, żywieniowym, jakie ma Polska. To prowadziłoby do degradacji naszej suwerenności w tym zakresie. Proszę Państwa, ta kampania to również było wielkie opowiedzenie się Polaków, wielkie opowiedzenie się Karola Nawrockiego za wielkimi planami inwestycyjnymi, za centralnym portem komunikacyjnym, za planami budowy tego portu według pierwotnych planów. Jak wiemy, rząd Donalda Tuska te plany mocno okroił, szczególnie jeśli chodzi o sieć budowy kolei dużych prędkości. A przecież twórcom planów Zjednoczonej Prawicy chodziło o to, aby Polska została zintegrowana, aby nie było wykluczenia komunikacyjnego, aby pociągi docierały w najdalsze zakątki Polski, by wszyscy mogli Polskę przemierzać koleją. I o to również toczył się kampanijny bój. Rafał Trzaskowski, pamiętamy, mówił kiedyś, to jest gigantomania, na co Polsce C P K? Przecież mamy lotnisko w Berlinie. I tu również rozgrywały się kampanijne boje. W przypadku wygranej Rafała Trzaskowskiego groziła Polsce wielka podległość Berlinowi. A przecież Polacy chcą rządzić się sami we własnym kraju. Oczywiście chcemy żyć w przyjaźni z naszymi sąsiadami. Pragniemy żyć w przyjaźni z Niemcami, ale to nie znaczy, że my mamy realizować niemieckie interesy. A tak wielu Polaków postrzega rządy premiera Donalda Tuska i całej koalicji trzynastego grudnia. Podległość Polski Berlinowi, podległość Polski Francji. Na to zgody nie ma. Przyjaźń, współpraca, swobodne podróżowanie, przemieszczanie się. Tak, to są wartości. Natomiast wartościami nie są te liczne poglądy przekazywane przez Rafała Trzaskowskiego.
Polacy pragną wartości chrześcijańskich. Polacy pamiętają i wiedzą o tym, że Polska jest krajem chrześcijańskim, że Polska jest krajem katolickim, że takie jest polskie dziedzictwo i tego Polacy pragną bronić. Pragną bronić dziedzictwa Mieszka Pierwszego. Pragną bronić dziedzictwa Bolesława Chrobrego. Pragną bronić dziedzictwa świętej królowej Jadwigi. Taka jest Polska, taka jest polska kultura, taka jest polska tradycja. Polska zawsze pomagała i będzie pomagać wszystkim będącym w potrzebie. Ale Polacy nie chcą zgodzić się na przyjmowanie nielegalnych imigrantów. Cały czas widzimy, co dzieje się na Zachodzie. Ciągle słyszymy doniesienia medialne, także o Polakach, którzy zginęli tragicznie z rąk nielegalnych imigrantów. Widzimy te wszystkie rozruchy. Widzimy, jak wygląda Zachód, jak wyglądają liczne miasta zachodnioeuropejskie. Do wielu rejonów w państwach zachodnioeuropejskich nawet policja, nawet wojsko nie ma wstępu. Na to nie ma zgody, aby takie sytuacje miały miejsce w Polsce. Polacy pragną czuć się bezpieczni i o to poczucie bezpieczeństwa również walczono w czasie kampanii wyborczej. Teraz, kiedy Karol Nawrocki wygrał wybory prezydenckie, możemy mieć nadzieję, że pozostanie strażnikiem polskiej niepodległości, że zostanie strażnikiem polskiej konstytucji, że będzie strzegł tego, aby Polska była krajem wolnym, aby Polska była krajem niepodległym. Tego pragną nasi rodacy, tego pragną Polacy. O tym mówi wynik wyborczy. Prawie jeden procent przewagi.
Wycię- zwycięstwo Karola Nawrockiego stało się faktem. Karol Nawrocki zapowiadał: będę prezydentem wszystkich Polaków, będę rozmawiał ze wszystkimi. Wszystkie dobre pomysły będę popierał. Wszystkie dobre, wartościowe ustawy będę podpisywał. To zapowiadał w czasie kampanii wyborczej Karol Nawrocki. Ale mówił jasno, jakie ma poglądy, jakie wartości są mu bliskie i czego będzie strzegł i na co nigdy się nie zgodzi. Tak więc, proszę Państwa, moje, możemy mieć nadzieję, że Polska będzie krajem chronionym, jeżeli chodzi o wszystkie wartości związane z niepodległością, związane z ochroną życia, związane z rolnictwem. Karol Nawrocki również wypowiadał się jasno, jeśli chodzi o kwestie relacji polsko-ukraińskich. Mówił jasno, że Polska pomagała i będzie pomagać Ukrainie militarnie, bo to przecież w interesie Polski leży to, aby Polska była krajem bezpiecznym, aby nie zagrażała jej imperialna Rosja. To jest przecież sprawa jasna. Ale Karol Nawrocki mówił jasno, nie możemy zgodzić się na to, jaka często jest postawa Ukrainy. Chodzi między innymi o ekshumację naszych rodaków, Polaków pomordowanych na Wołyniu. Nie możemy zgodzić się na liczne kwestie gospodarcze, aby Polska bez żadnych ograniczeń była zalewana towarami, które Ukraina chce eksportować do Polski. Tutaj wszystko musi być jasne. Przyjaźń, współpraca, pomoc, tak, ale interes Polski na pierwszym miejscu. Karol Nawrocki cały czas podkreślał, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. I z tym trudno się nie zgodzić. Tak jak Donald Trump w Ameryce powtarzał i powtarza America first, Ameryka na pierwszym miejscu. Tak samo mówi również Karol Nawrocki. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
Kiedy Karol Nawrocki złożył wizytę w Stanach Zjednoczonych i spotkał się z różnymi licznymi politykami amerykańskimi, w tym z prezydentem Donaldem Trumpem, Donald Trump wypowiedział pamiętne słowa You will win, czyli zwyciężysz. I Karol Nawrocki te słowa w czasie kampanii wyborczej powtarzał. I te słowa prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa okazały się słowami proroczymi. Karol Nawrocki zwyciężył. Zwyciężyły idee wolności, zwyciężyły idee niepodległości. Polska stawia na wartości tradycyjne. Polska stawia na wartości konserwatywne. Te wartości odradzają się. Polska nie chce neomarksizmu. Polska nie chce genderyzmu. Polska nie chce tego wszystkiego, co jest dalekie od chrześcijaństwa, od polskiej tradycji, od polskiej historii. Polska pragnie budować na silnym, sprawdzonym fundamencie. I taką prezydenturę zapowiada Karol Nawrocki. Proszę Państwa, powtórzmy zatem za Karolem Nawrockim, który wygrał wybory prezydenckie w Polsce. Niech żyje Polska!